Okej, kochani, czas na gwiazdę, która rozświetli nie tylko ten krążek, ale najważniejsze, że będzie razem z nami na żywo w katowickim Energy 2000. Niesamowity DJ Antoine, który, jak pamiętacie, swoim Saint-Tropez zgarnął chyba najwięcej wyróżnień w tym roku. A co za tym idzie, sympatii klubowiczów. Musicie więc być razem z nami już 27 stycznia w Katowicach na imprezie roku. A tymczasem My Cherie w remiksie House Shakersów.
We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my chérie. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're
To jest właśnie Energy 2000, gwiazdy na wyciągnięcie ręki.
gonna dance into
Karnawał 2012.
All I want is you, you're my chérie. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my chérie, my chérie.
Energy Mix.